Hej, witajcie, z tej strony Noxy, a to poradnik do Fiory. Fiora jest postacią, która polega na mechanizmie witali, czyli słabych punktów przeciwnika, które trafione sprawią, że przeciwnik dostanie dodatkowe obrażenia, zależne od jego maksymalnego zdrowia. Mechanika ta sprawia, że Fiora sprawdza się zarówno przeciwko celom o niskiej puli zdrowia, jak i przeciwko tankom. Zanim przejdziemy do opisu rozgrywki, pokażę wam optymalne specjalizacje, runy, item build oraz kolejność maksowania umiejętności. Coś, co musicie w tym momencie zrozumieć, to fakt, że Fiora jest postacią typu sustain damage. To znaczy, że może zadawać obrażenia przez dłuższy czas oraz przy okazji ma mechanikę, która pozwala jej w trakcie wymian przywracać sobie zdrowie i wybrana przeze mnie ścieżka rozwoju postaci ma właśnie wzmocnić to, co w Fiorze już jest najlepsze. Gameplay Fiorą można podzielić w zasadzie na dwie kategorie: fazę linii oraz walki drużynowe. Jest to postać, która płynnie wchodzi w midgame i nie ma charakterystycznego dla innych postaci momentu, w którym osiąga swoją maksymalną siłę. Zacznijmy od fazy linii. W tej fazie gry twoim głównym zadaniem jest nie przegrać. Nie musisz zmiażdżyć przeciwnika, ważne, żebyś nie oddał mu dominacji linii. Jest to istotne, ponieważ Fiora jest jedną z najmniej użytecznych postaci, kiedy feeduje. Dlatego nie wchodź w wymiany, jeżeli wiesz, że nie będą dla ciebie korzystne. Zwykle, aby wygrać linię, wystarczy obijać witale przeciwnika przy pomocy Q. Bardzo ważną rolę w obracaniu wymian na twoją korzyść pełni również riposta. Skill ten nie tylko może obrócić CC przeciwnika przeciwko niemu, pamiętaj również, że blokuje on wszystkie obrażenia. Jeżeli więc możesz, to postaraj się zablokować nim jak największą porcję obrażeń. Często jeżeli masz przewagę na linii, to możesz zacząć snowballować swojego przeciwnika. Znaczy to mniej więcej tyle, że z każdym kolejnym zabójstwem stajesz się coraz większym zagrożeniem i jest ci coraz łatwiej o kolejne zabójstwa na linii. Dobrym pomysłem w tym momencie jest sfrizowanie linii. Jeżeli nie widziałeś mojego poradnika do frizowania linii, to możesz zajrzeć, zapraszam. Poza fazą linii ważne w graniu Fiorą są walki drużynowe. Jest to temat rzeka, jednak jest kilka zasad, do których stosując się powinieneś dobrze spełnić swoją rolę. Przede wszystkim przed walką oszacuj, na czym najlepiej wyjdzie twoja drużyna. Na obronie swoich carry czy na zabiciu carry przeciwnika. Zależnie od twojej odpowiedzi na to pytanie powinieneś albo pełnić rolę obrońcy swojej drużyny, co wychodzi Fiorze nie najgorzej, ponieważ postacie, które wskoczą w twoją drużynę, zwykle są tankami, a dzięki dużym procentowym obrażeniom Fiora szybko sobie z nimi radzi. Dodatkowo plus jest taki, że po zbiciu ulta dasz swoim sojusznikom leczenie, co również jest nieocenioną pomocą. Jeżeli jednak w przeciwnej drużynie jest nafeedowany Bard, to nie wahaj się, możesz po prostu zanurkować w przeciwną drużynę i z łatwością pozbyć się tej natrętnej postaci. Ważne jednak jest to, abyś w miarę możliwości użył riposty na jakichś CC-kach przeciwnika, tak aby nie powstrzymano cię w pogoni za killami. Omówiliśmy podstawy gry Fiorą, teraz czas na kilka technik, które pomogą wam wygrać serię do platyny. Przede wszystkim resetowanie autoataków. Katuję ten temat nie pierwszy raz, ale jest to technika, która pozwala bardzo zwiększyć obrażenia na każdej postaci. Więc po prostu się tego nauczcie i używajcie razem z Q oraz z E. Dzięki temu możecie włożyć w wymianie dodatkowe 2-3 ataki, a to może być różnica między zdobyciem killa a hańbiącą śmiercią z ręki opiekuna. Pamiętajcie również, że riposta Fiory może zbijać witale. Często jest to przydatne, kiedy przeciwnik ucieka poza nasz zasięg, można go wtedy dobić przy użyciu riposty.
A teraz coś, co możecie potraktować jako ciekawostkę. Jeżeli witale są źle ułożone na przeciwniku, możecie na chwilę od niego odbiec, zmieni to położenie witala, być może zrespi się on w bardziej korzystnym dla was miejscu. Na koniec ostatnia sprawa, czyli najszybsze kombo do resetowania ulta. Jest to dosyć ciężkie i wymaga wprawy i dobrego poruszania się, ale najskuteczniejsze jest użycie ulta, zbicie witala, który jest po twojej stronie, przeskoczenie na drugą stronę przeciwnika, zbicie drugiego, przejście pieszo po jeden z pozostałych dwóch i użycie ataku z aktywowanym E, który spowolni przeciwnika, po czym zbicie ostatniego. To na tyle w tym poradniku. Jeżeli wam się podobał i chcecie widzieć więcej mu podobnych w przyszłości, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Miło byłoby również, gdybyście mogli go udostępnić gdzieś, jeżeli naprawdę uważacie serię za godną polecenia. Tymczasem ja się z wami żegnam, słyszymy się w następnych materiałach. Peace.